Jest z nami Edyta Hołdyńska, która tym razem nie w studiu Radia Republika, tylko w Karpaczu, gdzie odbywa się Forum Ekonomiczne tegoroczne. Witamy serdecznie na antenie.
Dzień dobry, dzień dobry. To też mamy studio, no ale umówmy się, nie tak dobre jak studio Radia Republika. Nie, nic nie dorówna oryginałowi oczywiście. <laughs>
Wysunięty posterunek Radia Republika. To zanim zapytam <laughs> o to, co się dzieje w Karpaczu, to zapytam byłego zastępcę konsula w Waszyngtonie o znaczenie tej rezydencji w Blair House, bo prezydent Karol Nawrocki będzie podjęty właśnie nie w hotelu, tak jak na przykład premier Morawiecki mieszkał w hotelu Washington, to bardzo elegancki hotel tuż przy Białym Domu, tylko właśnie w tej oficjalnej rezydencji Blair House.
Tak, wysoko wysunięty.
Co to znaczy w takim dyplomatycznym języku?
O tak, o ile konsul nie zajmuje się samą polityką, to tak, to na pewno zajmuje się także znaczeniem dyplomacji, no i także wie, jak poruszać się po samym mieście, po Waszyngtonie. Więc jeżeli mówimy tutaj o znaczeniu tego miejsca, no to jest to taka oficjalna rezydencja gościnna głowy państwa Stanów Zjednoczonych, tak się przyjęło, czyli jest to taki ważny krok w kierunku tego, by mocno uhonorować prezydenta Polski Karola Nawrockiego, ponieważ nie byle kto, umówmy się prostym językiem kolokwialnym, może tam nocować. Jest to taki wyraz mocnej gościny, może inaczej takiej przyjaźni, którą chce otworzyć, zaznaczyć Donald Trump, właśnie lokując prezydenta Polski w takim ważnym miejscu, ważnej dla niego samego, dla prezydenta Stanów Zjednoczonych posiadłości. Jeszcze miejsce, bo mówiłeś o hotelu Washington, również tam w samym sercu miasta, stolicy Stanów Zjednoczonych, to też warto zaznaczyć, czyli sam serce w sercu Stanów Zjednoczonych. Podobnie Pennsylvania Avenue, gdzie jest ta rezydencja, o której mówimy teraz, czyli oficjalna rezydencja gościnna, Blair House jest w takim sercu Waszyngtonu, jest w miejscu, gdzie jest wszystko niedaleko, cały mall, czyli również pomnik Waszyngtona, cała taka dyplomatyczna, też polityczna wierchuszka, no i oczywiście z Białym Domem niedaleko na czele.
Prestiżowe miejsce.
To teraz wróćmy z Pennsylvania Avenue do Karpacza. Doroczne Forum Ekonomiczne, tym razem pod hasłem Czas transformacji, jaka będzie Europa przyszłości. Bardzo ładny tytuł, ale co się za tym kryje? Powiedz, co się w Karpaczu dzieje w tym roku?
Tak, to jest mocne stąpanie po ziemi z Pensylwania Avenue <laughs> do Karpacza, ale oczywiście samo zadanie też dyplomacji polskiej jest takie, żeby mówić o zaletach polskiej turystyki choćby. I to jest jedno z takich miejsc, które ma wiele walorów i mówią o tym sami Amerykanie, którzy zresztą przecież do konsulatu również przychodzą, nawiązując na przykład po wizę do Polski, o ile oni jej nie potrzebują, bo tylko na 3 miesiące mogą do Unii wjechać i wyjechać. Tak już na dłuższe pobyty potrzebują. To taka ciekawostka na boku, ale zawsze mówią, że właśnie Polska jest bardzo piękna, bo ma taką dziką przyrodę, tak jak tutaj Karpacz i właśnie w takim miejscu spotyka się ten świat biznesu i polityki. Na takim styku łączy się i zastanawia się właśnie nad tą transformacją, nad tym, w jaki sposób będzie wyglądała teraz Europa gospodarczo, ale i politycznie, ale także sama Polska przede wszystkim. I tutaj niestety takich super wiadomości gospodarczych nie mam, to znaczy na pewno są ciekawe dyskusje, panele są jakby podejmowane ważne kwestie, natomiast jeśli chodzi o same dane gospodarcze, to niestety one nie są zadowalające. O tym wczoraj też rozmawiałam tutaj z właśnie i politykami, i przedsiębiorcami.
No właśnie, jaki jest nastrój? Bo ja co rok jeździłem najpierw do Krynicy, potem do Karpacza. No, ale te spotkania odbywały się na takiej fali wznoszącej, no, rosnącej gospodarki, dobrych wiadomości gospodarczych. Jak jest w tym roku?
No właśnie, samo spojrzenie na budżet państwa rzeczywiście był taki rok, to premier Morawiecki o tym mówił, ale to jest prawda, gdzie on miał tyle samo zaplanowanych, tyle samo wydatków, co dochodów. Teraz mamy ogromny deficyt budżetowy, to po pierwsze, no ale nie o samym państwie, także o zadowoleniu, o takim klimacie dla przedsiębiorców dobrym. Czy oni czują zadowolenie, inwestycje, właśnie rosnącą gospodarkę. O tym mówi między innymi taki wskaźnik PMI, który jest wskaźnikiem zadowolenia przedsiębiorców. No i on niestety jest niższy niż zazwyczaj. Pytając o to też właśnie prezesów firm, którzy tutaj są, oni mówią, że no to głównie dlatego, że zatrzymane są nie tylko te inwestycje państwowe ogromne i ważne i o tym też tutaj takie echo korytarzowe niesie, czyli CPK i Atom, ale także no właśnie te inwestycje, które drobniejszym, mniejszym firmom pomogłyby się rozwijać. A CPK to nie tylko to lotnisko z centrum w Baranowie, to nie tylko kolej, która do niego prowadzi, ale też no właśnie praca, inwestycje dla wielu innych mniejszych poszczególnych firm, które mogłyby się do tego przyłączyć. Dlatego jak zatrzymamy odgórnie te inwestycje, to niestety cierpi także ta niższa gałąź, no a w konsekwencji wszyscy Polacy, niestety.
No jak to? A premier Tusk mówi, że możemy już w ogóle nie pracować, jesteśmy tak bogaci, że
Oj nie, to może on, bo ma wysoką emeryturę, to tak <laughs> uszczypliwie mówiąc, ale bo i unijną ma, i polską ma.
trzeba odróżnić rencistę od rentiera. Chyba pan premier tego nie potrafi. <laughs> Dziękujemy serdecznie. Edyta Hołdyńska, Radio Republika z naszej wysuniętej placówki w Karpaczu.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo, dobrego dnia.